Siemano ziomeczki, z tej strony kubixplaygames. Dzisiaj nagrywam Quakecraft na serwerze mcsurvey.pl. A dzisiaj ze mną jest... A dzisiaj ze mną jest kto? Dokładnie, wbijajcie na kanał Mrówki, tam są naprawdę fajne filmiki, ale dosyć już tego pitolenia i widzimy się przy pierwszej arenie. Jesteśmy już na pierwszej arence. Mrówka, jesteś gotowy? Dobra, gin! Haha! Gin, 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 ty chamie mały! Haha, szum! <laughs> Dobrze, dwa razy go... Jestem pierwszy, jestem koksem. Dobra, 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 przygotujcie się widzowie na wyzwanie. Dobra, gdzie ta mrówka? Ej, ja kogoś widzę, cicho. A to nie jesteś ty, to jest jakiś... Jezu, dobra, czy zabój... Fuck. No i tak ja wygrywam, więc... O, Stefan, coś ci się pokręciło. O, fuck you! Fuck you, fuck you, fuck you, spieprzaj ode mnie! Yeah! Mówiłem, że się trochę poćwiczyłem, więc wiesz. <laughs> Dobra, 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 spadam, spadam. Nie znajdziesz mnie. Gonisz? Bye bye! Fuck! Ej, tamten to w ogóle punktów nie zdobywa. No wiem, ja go raz zabiłem. Fuck. O, zabijesz go teraz? No chyba nie. O fuck, zabił mnie. Jaki gnój. Żebyś wiedział. Kurde, kurde, widzę was obu. Kogo traf... A ja ciebie. No fajnie, co nie? Już nie żyjesz, stary. Stary, ja cię widzę, już nie żyjesz. Chociaż nie wiem, czy ci... Zabił cię? Tak. Dobra, dobra, cicho, bo ja chcę go zarypać. Dobra, ja spadam, bo chyba ciebie słyszałem. No chyba nie! No Jezu, jak mi myszka laguje jak ten Sylwestrzaka kanał, którego nie ma! Fuck. I tak nie wygrasz. Fuck! Ty jesteś pierwszy. O nie, stary. O nie, stary. O nie, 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 stary. Nie, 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 ja tak się nie bawię. Fuck, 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 fuck! Nie, nie, no. Adam, wiesz, jak mi myszka przez ciebie laguje? Ja w ogóle złą mam odległość renderowania. Bo ja muszę grać na najniższych ustawieniach, żeby mnie nie lagowało jak tego. No chyba nie. Nie, ja pierdolę. Może w końcu wygramy jakąś arenę, co?
Aha, no, ale na odcinku to będzie jeszcze lepiej, to nie jesteśmy koksami w ogóle, takie rzeczy. Ech. Dobra. I może jak nagramy jeszcze drugi odcinek, to będę nagrywał z kamerką. Zaraz ty będziesz trafiony, jak mnie zdenerwujesz, mrówko. Mrówka zniszczy ci twoje mrowisko. <laughs> Ja nie mogę, ty to mnie rozwalasz. Dobra. Ej, stary, gdzie ty jesteś? <laughs> No bo nie wstawię. Żartuję, wstawię. A ty mój wstawiłeś? A ty mój wstawiłeś link? O, fuck, fuck. Yeah! Ah, fuck. <laughs> Ty tu masz fajne teksty, stary. Jest, jest, jest! <laughs> No! Farta coś miałeś. No, inne mrówki ci kibicują coś. Już nie żyjesz, stary! Stary, ja cię widzę. Już nie żyjesz. What the fuck, jak mnie cofnęło, lol. Lol. Dobra. Ej, kto prowadzi? Ty, później ja i na końcu ten koleś? Okej. Fuck! Jaki? Jaki fart! Nie! Spodziewałem się tego. Ej, słuchaj, już zaraz będzie 5 minut, jak nagrywam, to nie wiem, czy zdążymy dwie w jednym odcinku. Lawoil! Motherfucker! O tych juchuju. <laughs> No dobra. Gdzie jest ten koleś? Widziałeś go?
No ty tam gadasz? Miało to być wyłączone.
<laughs> Już <laughs> byłem za płotkami.
Ci godą.
Frajer. <laughs> Mały mrowis. Fuck. No ciekami, już nie żyjesz. Ja widzę, ja wiem, gdzie ty byłeś, mrówka. Ja cię widzę przez ściany. Jestem tym. Jak to się nazywał? Prorok! Kurwa. Prorok z Krysika. Ham. Jeszcze przez ciebie się nie mogę odrodzić. Już nie żyję. O, stary, stary, stary! Gin! No czemu nie chcesz zginąć? No uciekłeś mi naprawdę. Fuck. <laughs> Ja ci dam za takiego trafionego, będziesz miał, że... <clears throat> A ty co, sobie wyszedł? Tak. Tak? Lol. Lol. Jestem na górze na torach, Stefan, a ty? O fuck, to spieprzam.
Okej, dobra, to ja byłem na górnych. O fuck, to ja spadam. Jak widzisz jakiś nick, to ja spadam. To ty? To ty byłeś czy on? Znaczy, to ja byłem czy on? Ja się odwrócę. To ty byłeś? Nie! Fuck. Dobra. Tak, tylko że ja jestem tym ninją i nie możesz mnie trafić, zapomniałeś. Motherfucker! Fuck! Mrówka, poćwicz. Kurwa, celność. No nieźle jak na mrówkę. To nie był komplement. <laughs> Szał wody, motherfucker. Już cię widzę, już nie żyjesz, stary. Ty już stary. Fuck. Nie trafiłem. Idę po ciebie. Stary, ty już nie żyjesz. Kuf. Fuck you, man. O, fuck, fuck, fuck. No. Ty beboku jeden. 7. Nie zdążymy chyba nagrać drugiej. To będę musiał drugi odcinek zrobić. Dobra, dobra, nieważne. Lecimy z tym koksem. Na motyki się bijemy, stary. Dobra, musimy szybko zakończyć, żeby mi nagrywania starczyło, to nie? Stary, ty tu gdzieś jesteś? Stary. Ej, ja widziałem chyba tego gnoja. Widziałem chyba tego gnojka. Nie, spieprzył mi, dobra. Pod torami jest. Nie widzę. Mhm. Dobra, kątem oka, dobra. Słuchaj, ja cię szukam. Ja cię szukam, ja cię szukam, ja cię szukam. No to zobaczymy, czy mnie znajdziesz. To jednak był mój nick. No chodź, mróweczko. Zaraz ci coś zaraz moja motyka cię. Fuck, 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 zaraz nam zabraknie czasu do nagrywania. No to już. Ty gdzie ty jesteś? I jak nam nie starczy czasu, to po prostu kto będzie Gdzie ty jesteś? O, już nie żyjesz, stary!
Nie krzycz, Kuba.
Nie, ja cię zabiłem. Ej, dobra, słuchaj. Słuchaj, bo zaraz nam braknie czasu. Dobra, spróbuj mnie jeszcze zabić. Nie umiem montować, spadaj. Dobra, nie, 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 po prostu wrzucę. Fuck. Musiał mnie. Dobra, jak mnie nie zdążysz zabić, to po prostu będziemy kontynuować tą arenkę w drugim odcinku. Co nie?
La la lagi, la la lagi. <laughs> Wal się. No gdzie? No gdzie ty jesteś, beboku? Do... Jest! Fuck! Jest! Gin, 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 gin! Jest, jest, jest! Jest! Dobra, kończymy ten odcinek. W drugim będziemy kontynuować to.